Czy wełna zawsze gryzie? Nie. I tak. <laughs> To znaczy, wszystko zależy od tego, jaki gatunek wełny wybierzesz. Są gatunki wełny, które będą gryzły i są gatunki wełny, które nie będą gryzły. Są osoby uczulone na wełnę i takie osoby każda wełna może gryźć, ale tak ogólnie zastosuj-, zróbmy taki podział na wełny, które gryzą, prawie każdego, i na wełny, które zwykle nikogo nie gryzą. Wśród tych wełen, które raczej nikogo nie gryzą, jest wełna merino. To na przykład taka wełna, z której zrobiony jest ten sweter. Taka wełna ma super właściwości termiczne. Świetnie sprawdza się do chodzenia na co dzień. Ciężko się w takim sweterku spocić. E, taka wełna świetnie sprawdza się w sweterkach na co dzień, nawet w ciuchach sportowych. Druga wełna, która ręki nie dam sobie uciąć, ale prawie gwarantuję, że nie będzie cię gryzła, to kaszmir. Ten kaszmir jest tak miękki i tak lekki, że no ciężko mi wskazać kogoś, kogo kaszmir wygryzł. To jest tak puszysta wełna, że o. No dobra. Która wełna jeszcze nie gryzie? Dobrze przygotowana wełna owcza nie powinna gryźć, ale uwaga. Takie wełniane sweterki, tu powinien być taki alert czerwony. Takie wełniane sweterki, które są vintage i są wykonane z wełny owczej, w-, na pięćdziesiąt procent będą gryzły. E, kolejna, że wełna, która gryzie, to wełna z alpaki. Nie zawsze, oczywiście, ale często jest taka potencjalnie gryząca. No i moher. Moher lubi gryźć. Gdyby ktoś mnie zapytał, jaka wełna na dziewięćdziesiąt procent będzie gryzła, to bym powiedziała wełna w swetrach z sieciówek. Nawet jeśli w takiej, takim swetrze sieciówkowym jest dodane pięć procent wełny, to prawdopodobieństwo, że będzie on gryzł, jest jak... jest duże. <laughs> Naprawdę, serio, jakoś ja nie wiem, jak to w tych sieciówkach robią, że te wełny potrafią gryźć. I potem ktoś, kto znajduje taki sweterek w sieciówce i go dotyka i go gryzie, albo przymierza go i go gryzie, okazuje się, że myśli, że każda wełna gryzie. A tak wcale nie jest. A ty do którego teamu należysz? Do tego, który kocha wełnę i go nie gryzie ta wełna, czy do tego, który wełna gryzie i go nienawidzi absolutnie? Napisz komentarz.